Dodatkową zaletą, zobaczcie, jeżeli mamy jakieś samochody, które są zaparkowane obok, jeżeli mamy jakieś klomby i tak dalej, ja nawet przy niepełnym kącie otwarcia drzwi spokojnie mogę sobie wyjść i opuścić pojazd nawet założonym aparatem. W przypadku tylnego wyjścia, no jest to średnio logiczne. W domu zazwyczaj też jak mamy schody, idziemy przodem, tyłem, prawda? Raczej tyłem po schodach nikt nie schodzi. Chyba że po dobrej imprezie, ale też nie polecam. Słuchajcie, jeżeli chodzi o same stopnie, wchodzę sobie na stopień, od razu jest automatyczna blokada drzwi, w związku z czym one mi się nie otworzą, one mi się nie zamkną. To jest tutaj trzpień, który nam to uniemożliwi. I nawet teraz, słuchajcie, stojąc od strony, a jest i Marcin, Marcin zaraz pokażę wam co i jak. Słuchajcie, przy okazji Marcin ubrany w najnowsze ubranie Rosenbauera, Fireflex, do tego hełm Heros Titan. Tak na chwilę obecną zaczynają już wyglądać strażacy także w Polsce. Powoli te ubrania też wchodzą na nasz rynek. Jak widać, ubranie czerwona góra typowo pożarnicza, dół, ta strefa pracy, strefa brudna, granatowa. Uważam, że jest to całkiem fajne i rozsądne rozwiązanie. I teraz zobaczcie, opuszczając kabinę załogi, w tym momencie mogę sobie spokojnie otworzyć roletę, tak? I nie opuszczając nawet poziomu pojazdu, mogę sobie przejść wzdłuż całego samochodu, mogę sobie cały ten sprzęt spokojnie wydostać, mogę sobie wszystkie skrytki otworzyć, tak? To jest jeden z tych plusów, to jest jedna z tych bardzo dużych zalet. Oczywiście, jeżeli chodzi o sprzęt, tutaj jest przykładowa konfiguracja, to nie jest to, że sprzedajemy tylko i wyłącznie tak. To, co będzie w tych skrzyniach, jak, jaki będzie sprzęt zamontowany na tacach, to jest już wasza e, inwencja, to jest już wasze, że tak powiem, pomysł. Natomiast my zajmujemy się ścianki. Tutaj te ścianki, pierwsza górna to jest sto dwadzieścia kilo nośności, tak więc na sto dwadzieścia kilo naprawdę można sobie nieźle sprzętu nałożyć.
Akumulatorowe też.
Od akumulatorowej hydrauliki, jakiejś szpilki, po drugiej stronie narzędzia burzące.
Nożyce.
Tutaj z kolei zobaczcie, hydraulika. Pierwszy kąt otwarcia wszystkich półek tac to jest dziewięćdziesiąt stopni. Następny dodatkowe czterdzieści pięć. I co mi to daje? Mogę sobie spokojnie wejść do kabiny, zabrać jakiś dodatkowy sprzęt i iść dalej do działek, tak? Zobaczcie, z ciekawych, fajnych rzeczy. Bardzo dobra naszym zdaniem hydraulika Webera. Jeżeli zabraknie mi już tutaj odległości z węża na tym zwijadełku, tak? Odpinam sobie narzędzie, biorę zestaw akumulatorowy, taki power pack, power bank, na ramię jak torbę i z wężem i z narzędziem idę sobie gdzieś dalej, tak? Więc bardzo fajne i logiczne rozwiązanie, jeżeli chodzi także o samą pracę, jeżeli chodzi o hydraulikę. To jest pierwsza z tych części, tak? Zobaczcie, czyli mówię, obrotowe tace, półki, ścianki, to wszystko jest bardzo logicznie i fajnie wykonane. Jeżeli chodzi o same podesty, zobaczcie, te podesty mają dwieście czterdzieści kilo nośności, wchodząc na nie pokryte specjalną mieszaniną antypoślizgową, tak? To jest klasa odporności R dwanaście z odpowiednimi certyfikatami. My tu się śmiejemy, że u nas w kraju dużo rzeczy jest, dużo rzeczy jest potwierdzanych deklaracją, tak? Producent deklaruje, że jest dobre. Ja nie spotkałem się z producentem, który powie, że coś jest złe, no. Można i tak, my to odpowiednio badamy, my to odpowiednio sprawdzamy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tą tylną, tylną ściankę, która jest Tylny podest nad, nad tą ośką, zobaczcie. Ja przede wszystkim po otwarciu go nie mam tutaj zwykłej blaszki, która jest wycięta w półkole. Dlaczego? Bo jak poruszam się wzdłuż pojazdu, gdzieś noga może mi spaść, tak? Mogę sobie ją gdzieś tam wywichnąć. My stawiamy na bezpieczeństwo, czyli oczywiście dodatkowy siłownik i dodatkowy koszt, ale to ma być bezpieczne do pracy strażaka, tak więc opuszczam sobie całość i mogę już w miarę płynnie się poruszać. Dodatkowo tutaj, jak widzicie, dolna część tej półeczki też może być wykorzystana na jakiś dodatkowy sprzęt typu, nie wiem, łom, maligan i tak dalej. Tu spokojnie to jeszcze nam wejdzie, jest odpowiedni dystans. No i oczywiście co, mam jakieś skrzynki, skrytki, skrzyneczki na sprzęt, czy to węże, czy choćby pompa zanurzeniowa, inżektory, szybkie, szybkie rozwinięcie linii poprzez podpięcie już węża do rozdzielacza, do nasady tłocznej możemy tak spokojnie sobie podziałać. Słuchajcie, to jest ta strona pojazdu. Za chwileczkę przejedziemy na drugą stronę, ale przedtem jeszcze kolega poda dwa strumienie gaśnicze, jeżeli chodzi o prądownicę Rosenbauera. Dwie prądowniczki. Widzę Marcin R B sto jeden E N, czyli prądownica typowo turbo. Druga prądownica typu Project. Zobaczcie, jedno wciśnięcie przycisku, pompka zasysająca, słychać trokomat tak zwany, tak, podbicie ciśnienia i całość jest gotowa do działania. Zawór otwarty czy nie? Teraz zobaczymy, Maciek, otworzyliśmy.
Są dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć będzie.
To nie leciało z dołu, jeżeli chodzi o ten to była pompa zasysająca, tutaj została. Słuchajcie, tak? Jeżeli chodzi o typy strumieni, zwarty rozproszony w głowy. Przy okazji zwracam uwagę, zobaczcie, to jest prądownica Rosenbauera, tak jak mówiłem, R B sto jeden. I ten bardzo dobry, kroplisty, kroplista mgiełka, to jest dokładnie to, czego wam potrzeba przy odbieraniu ciepła z gazów pożarowych. Tak? Mamy tutaj bardzo dobrą kroplę, zobaczcie, ta bardzo dobra, drobna kropla idzie nam na daleką, na dużą odległość. Tak? Czyli ta mgiełka to jest coś, czego wam dokładnie w pożarach wewnętrznych szczególnie potrzeba. Tutaj Marcin przy okazji prezentuje techniki potrzebne w przypadku działań wewnątrz obiektów. Jeżeli mówimy właśnie o wejściu w strefę pożarową. Zobaczcie, jaki zasięg strumienia, zobaczcie stan strumienia. Marcin przy okazji psiknij tutaj trochę, będzie lekko chłodniej. Tak, i zobaczcie, szybka możliwość przy okazji, szybka możliwość przełączenia strumienia. Warty rozproszony, płynna praca głowicy gaśniczej. Na spokojnie możemy sobie tym podziałać. Zobaczcie, wąż Rosenbauera czterdzieści dwa, tak? Czyli czterdzieści dwa milimetry, lekki, bardzo fajny w transporcie. Spokojnie daje wam robotę. Marcin, weź tu jeszcze, weź tu jeszcze psiknij mgiełkę, będzie trochę chłodniej. Maciek, weź trochę psiknij. Kto się boi wody, lekko proszę odejść, jak nie, to zaraz puścimy górą trochę.
Woda.
Troszkę chłodzenia.
Uuu, zobacz.
Fajnie.
Będzie reszta. Uuu.
Będzie lepiej, nie? Będzie łatwiej, dobra. Słuchajcie, druga prądownica. Zaraz.